Z ogromną przyjemnością i radością pragnę Państwa powitać. Naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że nam się udało dopłynąć do brzegu z tą wystawą. Choć no, były różne sztormy i różne po drodze <laughs> nieoczekiwane wypadki, ale wszystko jest, wydaje mi się, bardzo pięknie. Wystawa jest naszej grupy plastycznej Młyn, Windą czy schodami. Witam bardzo serdecznie panią Zdzisławę, która jest kierownikiem naszych klubów. Bardzo serdecznie witam szczególnie wszystkich artystów, którzy tu włożyli naprawdę bardzo dużo pracy. I że udało mi się jednak pozyskać też nowych członków naszej grupy. Jestem z tego bardzo dumna i bardzo ich witam tu serdecznie i mam nadzieję, że będziemy jeszcze wspólnie się spotykali na wystawach i na naszych spotkaniach. Chciałabym szczególnie tutaj podziękować Leszkowi Zadrągowi, który przyłożył olbrzymi wkład do pozyskania tych nowych artystów. Nawet jest tutaj jego uczennica Weronika i również pozyskał jeszcze inne osoby, także Leszek jest tutaj nieoceniony. Również oczywiście chciałabym też wspomnieć o panu Szczygielskim, który zainicjował ten projekt plastyczny. To już jest piąta prezentacja naszych artystów. Pierwsza to była Panorama Zalesia i się odbyła w 2010 roku. Później było Namalować muzykę, następnie Pokolenia. Ostatnio rok temu mieliśmy wystawę Tożsamość, dziedzictwo, pamięć. No i teraz mamy Windą czy schodami. Trzeba przyznać, że tytuł tej wystawy został wybrany demokratycznie z ponad 10 innych tytułów. Pretekstem była budowa windy w klubie, a proszę zobaczyć, co z tego wyszło. Naprawdę tutaj artyści rozhulali się bardzo i tutaj mamy i prace, które są w różnym stylu, prace, które mają wymowę czasami bardzo głęboką i niejednoznaczną i można pod to podkładać różne nasze myśli. Namalowane bądź zrobione są różnymi technikami, także ja się bardzo cieszę, jestem ogromnie dumna z pracy tej twórczej.
A Jacka Skrzyneckiego.